24 września 1987 roku poczułam przy sobie świętą Maryję.
Vassula, tak, to ja, twoja matka. Ukazałam się moim dzieciom z Garabandal. Dałam im siebie widzieć i słyszeć. Ukazałam się im i one to wiedzą. Chcę, żebyś je pobłogosławiła.
Maryjo, pomóż mi spełnić Twoje życzenia.
Poprowadzę ciebie, Vasulo.
Dziękuję. Poczułam się zdumiona. Potem poczułam wokół siebie zapach kadzidła.
To ja, Jezus, pobłogosławiłem Ciebie i otoczyłem Ciebie moim kadzidłem. Eklezja ożyje. Jesteśmy jednym. Kiedy zjednoczę mój Kościół, nie będę dalej czekał. Czy możesz odczuć, jak moja dusza tęskni za Tobą? Zabiorę Ciebie, umiłowana, kocham Cię.
Miło mi było to usłyszeć. Czuję, że tu już nie przynależę i ziemia jest rzeczywiście wygnaniem.
Umiłowana, posiadanie Ciebie na tym wygnaniu powoduje, że ja także cierpię, ale wszystko nie będzie na marne. Kocham moje stworzenie, a Ty masz przyprowadzić moje stworzenie z powrotem do mnie. Cierpię, widząc Ciebie na dole na ziemi. Żyj dla mnie, córko. Musisz pamiętać, jak siebie poświęciłem. Czy zrobisz to samo dla mnie, Twojego Ojca?
Uczyń mnie godną Ciebie i wszelkiego poświęcenia, Panie.
Umiłowana, ja, Pan, błogosławię Ciebie. Przyjdź, wszystko nie będzie na marne.